Siemanko, dzisiaj testujemy nową broń. Patrzcie, jak to wygląda. Chwila, to chwila, chcę wyjść i na zewnątrz przetestujemy. Standardowy sposób wychodzenia. O! Wy nie widzicie, ale tu ma jeszcze taki znaczek radioaktywności. Wow, ale to fajną dziurę robi. Chwila. Ej, to roztapia to. O kurde, to jest gorące i to mi zabiera HP. Dobra, może tak będzie lepiej. O, tak. Patrzcie, to się jara się to. Jara się. Chwila. O, to chyba Ja pierdo! Ja. Chwila, muszę to na czymś przetestować. Stwórz NPC. Dobra, zrespawnowałem sobie villagera. Wow. Wow. Tutaj mamy chwila. A nie wiem, to... Ej, to jest fajne! Mogę tym latać! Patrzcie, jak latam! O, w dupę. A myślałem, że dadna. Jakby coś takiego było w GTA. Ej, następny filmik robię GTA. O, mogę tym jeszcze jeździć. Ale... <laughs> Jakie to robi boom. Chwila, mam pomysł. Aj, nie wyszedł, ale... O! Rozbambiać! Dobra.
Ej, dobra, idziemy sobie do sklepu. Normalnie idziemy. Idziemy sobie. Kuźwa, jak tu się biegało? Kuźwa. Dobra, jedziemy sobie normalnie. Zda. Szkurde, ten głupi wózek. A tam, po co nam ten wózek? Chwila. A mam pomysł. No. Dzień dobry, to jest napad, trzymam minigana, więc... Kuźwa, nikogo tu nie ma. To chwila. No kuźde, zniszczyłem kasę. Dobra. To jest napad, to jest napad, bo cię strzelę. Co ty kurde robisz? Dawaj pieniądze. Chodź w dupę. Loda. Czemu mi to zadało HP? Dobra. Co teraz by tu porobić? Mamy sobie autko. Chwila. Ile... Ej. Ile villagerów? Aha, mogę to obracać. No i połamała se nogi. Ale głupie. Dobra. Lecimy. No, kurde no. Co? Co to się stanęło? Running in my car, right now of the deer, the man say. Ciężarówka! Połka mi to. Uuu, stalowa.
Gruba stal. O kur. No to za długo. Kopara! Mrr. Chwila. Co my tu? A! Ej, dawaj, zwalimy tu. Chwila. O, patrzcie na to. Patrzcie, jakie będzie bum, bum. No tylko, że ten jakby patyk tego nie było. Ej! Ej, on go uratował. Nie, no nie wywalaj się. No ty, ty. Dobra, wezmę tą koparę. Hu, już nie muszę. No i to się nazywa auto. Auto. Uhuhu. Bim, bim. Więcej ciężarów. Chwila. Ja! Chwila, polecimy. Hot shotgunem. Ale gorący ten shotgun. Hot shotgun. Ba, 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 ba. Jaki to ma odrzut? Chwila, to polecimy sobie po koparę i zniszczymy w sobie w sumie. Fajny pomysł. O kurde. A w sumie tym dźwigiem, czy co to tam jest? Nie wiem. Ja się nie znajomić. O kurde, ale to jest fajne! Jak to się fajnie roz... Mogę teraz na to wjechać? Puka mi to. Ej, no, jakbym się nie wywalił, to bym mógł.
Dobra, a autem sobie wjada. A nie ma szans. A chwila, zrespawnię sobie Monster Trucka. Chwila. Stwórz. O, Monster Truck. Kaczuszka. O, kaczuszka. Ale fajna ta kaczuszka. Aj. Nie gadaj! Chwila! Ja wjadę do wody i sprawdzę. Please. Będę mógł. Chwila. Bo może wleciałem jakby za bardzo, tak za mocno. Kaczuszka. Może tak delikatnie. Nie, ewidentnie się nie da. Ej, mogę się udusić? Pofia, mogę się udusić? Uhuhu. Ale. Chwila. Biorę kopar. Znaczy, no. Stwórz. A, dobra. Pojazd. Maszyny ciężkie. Koparka duża. Dobra. Może kiedyś się uda, że będziecie widzieć pełny ekran. Fajnie by było. Może wtedy będę miał więcej wyświetleń. Woohoo! Patrzcie, jak koparuję. Ale patrzcie na to, kurde. Ale za mnie kopasz. Ej. Chwila. Mogę to tak przycisnąć, że aż to wybuchnie? Albo wiem.
O, chwila. I patrzcie na to. I widzicie? Tylko, że mi nie została ta. Nie mam teraz łapaczki. Ale dalej mogę rozpierda. Dobra, właściwie to nie mam co robić. Chwila. Dobra, tam. Sayonara! Bajo!